Strych. W piwnicy można się schować, kiedy człowiekowi w życiu braknie Czeczenii i dudnienia basów, kiedy brzydzi go własne ciało i niejaka gnuśna powszedniość przecieka mu przez palce, ale strych na kryjówkę nadaje się zawsze. Na strychu czujesz ciepło palonej pomarańczy. Na strychu pachną ci trociny. Ktoś coś mówi w kuchni na dole, w drzewach szumi wiatr, w szparze drewnianej ściany pobrzękują osy. Za kryjówkę na strychu może też robić piwnica w bloku. I tam da się wstawić mebel i uwić sobie przytulne gniazdko. Każdy się raz czy drugi wymknął chyłkiem z gwarnej izby i po drewnianych schodach wspiął się do nieba, dostępując ciszy kryjówki na strychu. Głosy ludzkie pod podłogą wydają się senne. Zgiełk świata dociera stłumiony jak z innego czasu, już dawno przeżytego. Leżysz pod krosnami, sycisz się zapachem starych gazet i spłowiałej dykty, słuchasz rwącego gdzieś obok strumienia życia. Jest ci lekko, jak na lipcowych praktykach w zakładzie pogrzebowym. Właściciel żuje kanapkę z serem, w licach trumien odbija się słońce. Większą grupą na strych nie wypada. Intymna przestrzeń deprymuje ludzi. Nawet dorośli mężczyźni tracą tam swobodę. Strych to domena samotnych i młodych. Tam człowiek poznaje seks i egzystencjalizm. Siedemnastolatek wraca cicho z potańcówki. Ostrożnie przekręca klucz, wchodzi po schodach, otwiera drzwi na strych, rozbiera się, idzie do łóżka i w mroku szepcze do siebie pod kołdrą. Czy każda deska musi tak skrzypieć? Nawet ojciec lubi się schować na strychu, uciec od sobotnich obowiązków i przewertować starą gazetę rolniczą z 56 roku. Kiedy wraca na dół, jest już pora obiadu. Jedzenie stoi na stole i wszystko gra. Uświadamia sobie wtedy, że nie zawsze go potrzebują, że krzywdy i korzyści, które rozdziela w domu, znoszą się wzajemnie. Ta myśl go uspokaja. Na długo nią pokrzepiony, znów będzie mógł się wtrącać w problemy rodziny.
W dobrej kryjówce na strychu piętrzą się stosy niepotrzebnych rzeczy. Papiery po gwiazdkowych prezentach sprzed 2 lat, łuski po nabojach i szwedzki romans Det är kärlek Gunilla. Jest tam wszystko i nic, co miałoby jakikolwiek wpływ na dzień dzisiejszy. Jest kurz i smród łachów, pamiętniki i puste bombonierki. Są listy pisane z frontu, w których z sosen na pierwszej linii zwisają strzępy mięsa. Jest i przybornik sanitariusza, który przydał się w latach 60., kiedy gospodarz z sąsiedniej wsi wjechał jawą w pole i chciał, żeby mu wyrwać ułamany ząb. Jest stary album rodzinny, a w nim zdjęcie grupowe z koniem w ostatnim rzędzie. Zwierzę poważnie patrzy w obiektyw. Po południu spędzonym na cichym strychu schodzi się na dół z wrażeniem, że wraca się z daleka. Kuchnia jest rozświetlona, a niebo wysokie. Za oknem stoją majestatycznie drzewa. Linka flagi przy maszcie postukuje na wietrze. Pejzaż wypełniają szczegóły. Droga wiedzie sprzed domu w świat. Tam życie jest chaotyczne. Tam raz jesteś kierowcą, a raz pasażerem. Czasem strychowy chowaniec tłucze się po parterach świata kilkadziesiąt lat. Wchodząc ponownie na strych, wraca myślami do czasów dzieciństwa. Czuje, że cała jego wiara wyrasta korzeniami właśnie z tego miejsca. Wszelka trwałość i siła, wszystko, co mu każe rano wstawać z łóżka. Czuje, że życie i tak by go nie minęło, choćby nigdy nie wyściubił nosa ze strychu.